Trenuję dzisiaj z Bartkiem Janiszewskim, który ma dwadzieścia osiem lat, przyjechał do mnie z Piotrkowa. Generalnie trening ustawiliśmy w sumie pod jego kątem, byliśmy wcześniej umówieni, także ja przestawiłem godzinę, żeby tutaj wszystko dopasować bez żadnego zrywania. Bartek w swojej sylwetce ma niedobór w ramionach, ja to doskonale rozumiem, bo wiele lat się z tym borykałem, nie powiem, żebym to jakoś tam nadgonił, ale nie jest ta ręka już widocznie przymała do, do sylwetki ciała. Oczywiście w międzyczasie też zredukowałem trochę objętość obwodu ud i za czym poszło to, że te ręce się wydają większe. No, generalnie w ocenie proporcji i symetrii później to ta wielkość ma znaczenie, czyli nie może być coś przebudowane, bo praktycznie na takich poważnych zawodach zawsze będziemy odstawieni. Zaczęliśmy na maszynie Keltona podchwytem ściąganie tutaj ciężaru w dół. Idealne właśnie na wydłużenie i na głowę zewnętrzną. Można powiedzieć, że to było takie wstępne przemęczenie mięśni. Tutaj Bartka zapakowałem na suwnicę Schmidta, wyciskanie podchwytem. Jest to takie niedoceniane ćwiczenie, a idealnie można tutaj wypracować triceps. Praktycznie mało, małe są szanse na oszustwo, czyli pchać trzeba na pewno tricepsami. Jak ktoś tam ma wytrzymały w miarę chwyt, to tutaj można naprawdę duże, spore ciężary zarzucić. My to robimy tak, że po prostu opuszczamy na dół klatki i właśnie dzięki tej suwnicy, że to idzie w prowadnicach, można tutaj wyciskać to odpychając od siebie. Zrobiliśmy tam cztery serie, do, doszliśmy do stówki. No ja normalnie robię tam większym ciężarem, ale dzisiaj tak ze względu na to, żeby przyspieszyć tempo, praktycznie spod Bartka, no to z, te przerwy były tyle, o ile y, mogliśmy sobie sami pozwolić na, na to, żeby po prostu się wymieniać. No, takie tempo jest właśnie już w miarę, miarę przed zawodami. <clears throat> Kolejno weszliśmy na pompki w maszynie.
I ja tutaj to, to robię tak, że mam pozycję pionową i jak najszerzej rozciągam, rozciągam łokcie. Ukierunkowanie głowy w okolice tutaj kości obojczykowej, czyli wzdłuż, broda przyciśnięta do ciała, zdecydowanie poprawia zakres ruchu i umożliwia takie, może można powiedzieć, bezoporowe rozciąganie tych łokci. No ale akurat nie było chyba w mojej wersji widać, już nie była nakręcona. Kolejno weszliśmy jeszcze na obrotowy uchwyt wyciągu pionowego. On po prostu ukierunkowuje dłoń w stosunku do ruchu. Jeżeli ktoś ma takie uchwyty, bo to, to nie, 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 nie zbieramy naprężeń na, na nadgarstku, to co często jest takim yy, później yy, można powiedzieć męczącym efektem treningu, że ten, ten, ten nadgarstek jest bardzo nadwyrężony, bo kolejno w różnych tam ćwiczeniach jest, jest yy, po prostu yy, przeciążany, a tutaj tutaj ten nadgarstek pracuje, można powiedzieć, neutralnie. Ja jeszcze dzisiaj założyłem sobie opaski specjalnie na, na, na nadgarstki, bo nie wiedziałem, jakiego typu tam, jaki, jakie ciężary wejdą w grę. No generalnie wolę się zabezpieczać, niż potem mieć problem, bo już miałem. Eee, Przeskoczyliśmy błyskawicznie na biceps, ściąganie wyciągu z góry nachwytem, wąskim chwytem. Dość duża liczba powtórzeń, czyli na pewno nie mniej niż dwanaście. Ja to robię tak, że wychylam głowę poza, poza ławkę i ściągam to do, do czoła. No tych serii tutaj wykonaliśmy cztery i kolejno przeszliśmy na, łama, na młotkowy w staniu. Też były cztery serie, lekka progresja. Tutaj musiałem poinstruować Bartka, bo troszeczkę mieliśmy odmienną technikę. Ja nie, nie, nie twierdzę, że mam dobrą, ale przez te wszystkie lata, które tam się męczyłem, to uważam, że ustawienie dłoni w osi ramienia jest dużo, zdecydowanie dużo lepsze niż jak się tą rękę lekko ma przekrzywioną i, i praktycznie biorę tak, łapię tak ciężar, że trzymam go tylko, podtrzymuję jego leżenie na moim nadgarstku. No i kolejno jeszcze doszły przedramiona, dwadzieścia sześć kilo, tutaj piętnaście powtórzeń pod chwytem na ławce. Uważam, że to jest jedno z lepszych ćwiczeń, może nie pali tak przedramię, a, ale jednak znacząco wpływa na rozwój obwodu przedramienia.
No tempo dobre, no to takie tak lubię ćwiczyć. No, można by powiedzieć, że mógłbym ćwiczyć tak cały czas, nawet na masę, bo ja byłem przyzwyczajony do takich treningów, jak byłem młodszy. Zdecydowanie trzeba przyjść na pewno z nastawieniem i z, z dobrym wyregenerowaniem organizmu. No i jak ktoś to wytrzymuje cały reżim i dodatkowo dieta, więc efekty będą murowane. No, życzymy Bartkowi powodzenia, przynajmniej na, na razie w debiutach.